Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj powiemy sobie o budowie kalendarza w systemie B D O i o tym, w jaki sposób zautomatyzować sobie pracę z tym systemem na podstawie plików Excel, w których będziecie mieć zapisane daty, które chcielibyście, żeby system sam generował, klikając y, odpowiednie rubryki, bez konieczności wybierania za każdym razem daty w rejestrze. Na przykład daty przy okazji wybierania czy tworzenia nowej karty planowanego transportu, gdzie musicie taką datę rozpoczęcia transportu wybrać poprzez kliknięcie w tą rubrykę, wybranie danego miesiąca i wybranie konkretnego dnia. Te daty musicie też wybierać na przykład w rejestrze, przepraszam, w karcie ewidencji odpadów, gdzie na przykład tworzycie sobie wpisy do istniejącej karty i na przykład w zakładce wytworzone macie też datę wytworzenia. Też musicie to wyklikać w kalendarzu. Można to zautomatyzować. Odsyłam tutaj do mojego filmu dotyczącego automatyzacji tworzenia kart K P O z pliku Excel, z danych zawartych w pliku Excel. Natomiast dzisiaj sobie powiemy konkretnie, jak taki kalendarz zbudować z wykorzystaniem oczywiście naszego rejestru B D O i Katalon Recorder. Rozszerzenie sobie możemy otworzyć. Ja tu mam taką, zobaczcie, pustą zakładkę o nazwie kalendarz. Skrypt jeszcze nie jest w ogóle stworzony. I otwórzmy sobie teraz naszą kartę planowaną i zjedźmy sobie tutaj do daty. Włączmy rejestrowanie i zobaczmy, jakie czynności musimy wykonać, żeby ustalić konkretny dzień transportu, czy konkretny dzień wywozu odpadu, czy wytworzenia odpadu, w zależności od potrzeb. Klikamy datę rozpoczęcia transportu. Klikamy, jeżeli jesteśmy na danym miesiącu, to wtedy już konkretny dzień. Jeżeli nie jesteśmy, to tutaj na nazwę miesiąca. Następnie wybieramy interesujący nas miesiąc, to będzie na przykład kwiecień, a następnie wybieramy konkretny dzień z naszej tabeli, na przykład trzynastego kwietnia. Możemy sobie wrócić do naszego skryptu i zakończmy rejestrowanie. I zobaczmy, co skrypt sobie zapisał. Oczywiście otwarta jest karta tworzenia nowej karty K P O. Następnie miało miejsce kliknięcie na datę rozpoczęcia transportu, czyli na tą rubrykę do wyboru daty. Po kliknięciu pojawił się kalendarz. Następnie kliknęliśmy sobie na miesiąc, czyli na tą wartość tutaj środkową. I to jest ten zapis tutaj. Następnie był wybór konkretnego miesiąca, w naszym przypadku kwietnia, i następnie wybór dnia.
Zobaczcie, co się stanie, jak ja sobie dam jeszcze raz rejestrację i kliknę na przykład październik. Zobaczcie, że tutaj, gdzie był wybór miesiąca kwietnia, pojawiła się inna wartość w październiku, gdzie mamy dziesięć. Czyli możemy się już domyślić, że te dane tutaj odpowiadają numerowi miesiąca w ciągu roku. Jeżeli byśmy tutaj kliknęli wartość span, na przykład dali trzy, to byłby marzec, pięć, maj i tak dalej. Czyli to już sobie możemy łatwo rozpisać w naszym Excelu. O co chodzi z wyborem konkretnego dnia? To sobie na razie możemy usunąć. Kliknęliśmy wtedy, pamiętacie, trzynastego kwietnia. Wróćmy tutaj do miesiąc kwiecień trzynasty. I zobaczcie, że te dane dotyczące konkretnego dnia są zapisane w formie tabelarycznej, dlatego że Katalon Recorder traktuje ten kalendarz jako pewną tabelę. T R to jest skrót od Table Row, czyli konkretny rząd, wiersz naszej tabeli, a T D to jest skrót od Table Data, czyli konkretna dana w naszej tabeli. I w naszym przypadku, jeżeli to był T R trzy, to zobaczcie, mamy raz, dwa, trzeci rząd. Jeżeli byłoby tu T R cztery, to wtedy którymś z tych wartości byłoby kliknięcie. T D dwa to oznaczenie, że jest druga wartość od lewej strony licząc. Raz, dwa. Więc na przykład jeżeli chcielibyśmy mieć wartość kwietnia dwudziestego drugiego, to tutaj byłoby wtedy T R cztery, bo mamy czwarty rząd i dwudziesty drugi jest na czwartej pozycji, więc też byłoby T D cztery. Zobaczmy, czy to jest prawda. Nagrajmy sobie dwudziestego drugiego kwietnia i zobaczmy, jaka wartość się pojawiła. Zgadza się, widzicie? T R cztery, T D cztery. No dobra, ale przecież my nie będziemy za każdym razem bawić się w zgadywanie, jaka wartość jest podpisana pod konkretnym dniem, więc spróbujemy sobie takie wartości na stałe stworzyć w Excelu w dość prosty sposób, dlatego że zwróćcie uwagę, jeżeli my wybieramy jakiś miesiąc, na przykład styczeń, to zawsze w tym miesiącu jest taka sytuacja, że jego pierwsze dni zaczynają się w pierwszym wierszu. Następnie jest drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. I dopóki wszystkie dni w danym miesiącu się nie skończą, mamy zapełnienie albo piątego wiersza, albo szóstego. Więcej wierszy być nie może. W lutym na przykład wygląda to tak, że pierwszego lutego mamy od drugiego wiersza począwszy, w marcu też od drugiego, w kwietniu od pierwszego i tak dalej. Zauważcie, że każdy początek nowego miesiąca jest równocześnie końcem poprzedniego w danej tabeli. Czyli jeżeli w styczniu mieliśmy dane do piątego wiersza i tu się kończył miesiąc, to automatycznie nowy miesiąc zacznie się w zakładce stycznia w ostatnim wierszu i to oznacza, że w swoim właściwym miesiącu, w lutym w tym przypadku, jeżeli przejdziemy, on będzie miał już pierwszy wiersz przypisany do poprzedniego miesiąca. Dlatego, że zawsze w każdym miesiącu system jest tak zrobiony, że musi widzieć daty poprzedniego i następnego miesiąca, jak wyglądają. I dzięki temu układowi możemy sobie w łatwy sposób zautomatyzować to, co będziemy sobie chcieli do naszego Excela zapisać i następnie z tego Excela już wgrywać nasze pliki do tego, żeby automatycznie sobie tworzyć te spisy w rejestrze przez Katalon Recorder. Jak to zrobić? Słuchajcie, stwórzmy sobie nowy plik Excel. Ja go sobie nazwałem kalendarz. Dzisiaj jest dziewiątego kwietnia, więc zaczniemy sobie te dane tworzyć od dziewiątego kwietnia. Moglibyśmy to zrobić od stycznia, ale nie ma sensu. Chociaż nie, jest sens, bo może część z Was jeszcze nie ma danych poprowadzanych od stycznia na przykład na wytworzone odpady. Więc ok, zróbmy sobie to od początku stycznia. Czyli pierwszy dzień to był pierwszy styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Tu sobie zrobimy taką tabelę pomocniczą i spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, jakie dane musimy mieć, żeby wprowadzić naszą datę do systemu za pomocą skryptu. Od razu Wam powiem, że te dane, które będą niezmienne, my ich sobie nie będziemy zapisywać w Excelu, tylko zapiszemy je sobie w naszym skrypcie. Co będzie niezmienne? No niezmienne będzie to, że zawsze musimy nacisnąć sobie na przycisk daty, czyli to będzie ta, yy, ta funkcja tutaj click I D Plant Transport Date albo jakaś inna, w zależności od tego, jakie rubryki będzie się uzupełniać. Na pewno zawsze sobie będziemy chcieli wybrać miesiąc, czyli to będzie kliknięcie wtedy tutaj na ten miesiąc wyświetlony. I ta wartość, zauważcie, ona się nie zmieni. Jak ja sobie dam rekord i nacisnę jeszcze raz, następnie wybiorę jakąś daną datę, kliknę jeszcze raz ten miesiąc, to zawsze on będzie miał wartość tutaj T H dwa, bo to jest po prostu przyporządkowana zmienna do tej pozycji tutaj. I skoro tak, to, to też również sobie zostawimy, że zawsze będziemy z tego kliknięcia korzystać. Potem będziemy mieć do wyboru oczywiście wybór miesiąca. Kliknijmy sobie na przykład kwiecień. I tutaj już sobie powiedzieliśmy, że za wybór miesiąca odpowiedzialny jest taki zapis, span. Więc sobie to skopiujmy i wpiszmy sobie na przykład w kolumnie K rubrykę o nazwie miesiące.
Wpiszmy sobie te miesiące liczbami albo słownie, jak kto woli. I wiemy, że dla kwietnia to jest taka funkcja, ale możemy sobie to łatwo zrobić w ten sposób, że napiszemy sobie e, funkcję, która będzie wyglądać w ten sposób. Mamy span, suma z tym, co jest tutaj zapisane, prawda? Suma z zamknięcie nawiasu. Przepraszam, tutaj źle sobie kliknąłem, oczywiście chodzi o cztery. I to sobie możemy przekopiować do naszych miesięcy i wklejmy to sobie na sztywno do naszego, naszej kolumny obok i nazwijmy to sobie na przykład wybór miesiąca. Niech ta nazwa wybór miesiąca będzie miała brak polskich znaków, czyli bez polskich znaków. To jest istotne, żeby potem, to jest nazwa naszej zmiennej, słuchajcie, którą sobie potem wprowadzimy do naszego rejestru, do Katalona Recordera. Więc wybór miesiąca już mamy załatwiony. On się będzie odbywał poprzez wprowadzenie takiej zmiennej do naszego skryptu. I po wyborze miesiąca co musimy zrobić? No musimy wybrać już konkretną datę. Czyli możemy sobie też stworzyć kolumnę o nazwie, na przykład niech to będzie dzień. I napiszmy sobie wybór daty już konkretnej, czyli czy to będzie dwunasty, trzynasty czy czternasty. I słuchajcie, teraz jak to zrobić? No, zbudujmy sobie coś takiego, że przeciągniemy wszystkie daty na razie, jakie są możliwe w danym roku do tego, żeby je wytworzyć. trzysta sześćdziesiąt sześć dni. Wklejmy sobie tą wartość, przekopiujmy. I mamy, słuchajcie, od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia w kolumnie A wszystkie możliwe daty, które chcemy sobie wybrać w naszym rejestrze. Zauważcie, że wybranie konkretnej daty, jak sobie jeszcze raz to zagramy, na przykład piętnastego, powoduje, jest ta wartość tutaj, że będziemy mieć zawsze dwie wartości. Wartość T R, czyli numer rzędu, który nas interesuje, i wartość T D, czyli table data, konkretna wartość w naszej tabeli. Skopiujmy sobie to jako wzór, żebyśmy to mieli pod ręką. I spróbujmy teraz zobaczyć, co się stanie, jeżeli sobie wybierzemy na przykład datę pierwszego stycznia. Włączmy sobie rejestrowanie. Wybierzmy sobie styczeń pierwszy i zobaczcie.
Pierwszy styczeń to jest wartość, która została przypisana w tym miejscu, bo to jest z poprzedniego. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że jeżeli w pierwszym rzędzie mamy jakąś datę, którą klikniemy, to ta wartość T R, table row, ona jest równa zero, czyli jej w ogóle nie wykażemy wtedy w tym zapisie. Podamy tylko pozycję samą table data jako pięć. I jeżeli tak jest, skopiujmy sobie to table data jako tutaj wartość T D. Co teraz wiemy? No proste, słuchajcie. Wiemy, że drugi i trzeci stycznia jest w tym samym rzędzie i ma tylko wartość o jedną większą niż poprzednia, aż do maksymalnej możliwej, czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Może być tylko siedem wartości w danym rzędzie. Jeżeli ta wartość będzie już większa, to wtedy mamy nowy numer rzędu i znowu numerację od jeden, dwa do siedmiu i tak dalej. Czyli co wiemy? Wiemy, że drugi, trzeci to będzie wartość T D sześć i T D siedem. Jak się zapewne domyślacie, teraz przechodzimy do czwartego stycznia, czyli mamy już tutaj informację o tym, że jest drugi rząd. To sobie napiszmy to na razie w styczniu, że mamy rząd numer dwa i T D równe jeden czwartego stycznia. Zobaczmy, czy to jest prawda. Włączmy sobie nagrywanie. Styczeń czwartego. Tutaj napisaliśmy sobie, że to jest T R dwa, T D jeden. Zobaczmy, czy takie coś nam się pojawiło. T R dwa, T D jeden jest. To jest to. Natomiast no tu jest błąd o tyle, że nie będzie T D jeden, tylko jak jest wartość pierwsza, to po prostu będzie samo T D. Bez niczego. Ale tu już mamy T D dwa i do ilu? trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Do siedmiu. Wprowadźmy sobie te dane. cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra. Słuchajcie. Mamy to załatwione. Teraz fajnie by było, żebyśmy sobie to przeciągnęli po prostu do końca roku, żeby to nam się samo zrobiło. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Jeżeli wiemy, że jedenastego stycznia to jest trzeci rząd i tak dalej, i pierwsza pozycja. I zauważmy, że to, co jest tutaj, ono się będzie powtarzać.
Czyli będzie zawsze siedem więcej takich danych. Więc stwórzmy sobie jeszcze coś takiego. Zamienimy sobie T R dwa na T R trzy. Mamy. I zobaczmy, że jedenastego stycznia to jest trzeci rząd, wartość początkowa. osiemnastego stycznia to jest czwarty rząd. Spróbujmy na razie w ten sposób. Zamieniamy sobie trójeczkę na czwóreczkę. Zamień. OK. Zróbmy sobie jeszcze w ten sposób piąty rząd. Czyli zamienimy sobie czwórkę na piątkę. Jest. Ile mamy rzędów wszystkich? Pamiętacie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zostaje nam ostatni, szósty rząd. Czyli kopiujemy sobie te dane i wklejamy do, do naszego arkusza. Słuchajcie, czy to jest dobra metoda? Zastanówcie się, jeżeli chcielibyśmy teraz sobie wybrać luty, to jeżeli klikniecie luty, to okaże się, że nasz pierwszy luty, on nie jest wcale, tak jak tutaj zapisaliśmy, w szóstym rzędzie i pierwszej pozycji, prawda? Bo tu już mamy marzec, tylko jest w drugim rzędzie i w pierwszej pozycji, prawda? Czyli co nam się będzie powtarzać? Będzie nam się powtarzać to, że zawsze będziemy mieć wybór pomiędzy pierwszą a szóstą pozycją, ale zauważcie, że jeżeli jakaś wartość miesiąca zacznie się w pierwszym wierszu, to najczęściej skończy się w piątym. Jak teraz to sobie zorganizować? Zróbmy w ten sposób, że jeżeli zaczynamy nowy miesiąc, a zaczynamy, to skopiujemy sobie te wartości, patrząc tylko, od której wartości zaczyna się nasza numeracja w danym miesiącu. Czyli luty zaczynamy od wartości, drugi rząd, pierwsza pozycja. Szukamy więc wartości T R dwa T D. T R dwa T D mamy tutaj.
Kopiujemy sobie to wszystko, wklejamy i patrzymy, gdzie się zakończyło. dwudziesty ósmy luty T R pięć T siedem. Sprawdźmy, czy to się zgadza. dwudziesty ósmy luty, piąty rząd, siódma pozycja, zgadza się. Jedziemy dalej. Marzec. Mamy znowu T R dwa T D. Więc kopiujemy sobie to samo, T R dwa T D, wklejamy do dwudziestego ósmego marca. To znaczy, że dwudziesty dziewiąty, trzydziesty, trzydziesty pierwszy będzie już w szóstym rzędzie. Możemy sobie to w ten sposób zrobić. Zgadza się. Pierwszy, druga, trzecia pozycja. Kwiecień. Zaczynamy od T R i od pozycji T D cztery. Szukamy takiej wartości. T R nie ma, czyli jest samo T D cztery. Możemy sobie to skopiować na przykład od stycznia pierwszego do ostatniego, ale wkleimy to sobie do wartości drugiego. A tu sobie damy T R cztery i do kwietnia skończmy. Sprawdźmy, czy trzydziestego kwietnia to jest piąty rząd, piąta pozycja, pięć, pięć, zgadza się. Maj. Mamy R. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. R sześć, proszę bardzo. T R sześć, przepraszam, T, y, T D sześć zaczynamy. I tutaj mamy sześć, siedem, T R sześć, T D. Zobaczmy, czy trzydziesty pierwszy maj to jest T R sześć T D. Zgadza się. Czerwiec. Już możecie sobie analogicznie to zrobić, ale zróbmy to jeszcze razem. Mamy pierwszy rząd, druga pozycja, czyli szukamy wartości T D dwa. Niech to będzie w ten sposób. dwa, trzy, cztery, T D trzy, dwa, dwa, trzy i do końca czerwca zobaczmy, czy trzydziestego czerwca mamy w piątym rzędzie, w trzeciej pozycji pięć, trzy, zgadza się. Zapiszmy to sobie, słuchajcie.
Po co, po co nam się to przydaje? <laughs> No po to, żebyście mogli sobie potem, jeżeli macie dane na przykład dotyczące, prawda, e, jakiejś masy transportu, że tu będzie, prawda, trzynaście i cztery dziesiąte tony i ten transport będzie planowany w dacie na przykład dwudziestego czwartego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Po co nam to jest? No po to, że jeżeli już będziecie mieć konkretną datę transportu, jedną, drugą albo trzecią, nie wiem, niech, niech będzie, że transport jest ten, który jest wyżej, ale minus pół i mamy dużo takich transportów, a data będzie na przykład cały czas, e, tu na przykład będzie dwudziesty czwarty, tu będzie na przykład szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego i tak dalej. To teraz możemy sobie z wykorzystaniem funkcji wyszukaj pionowo szukać tej wartości, czyli naszego transportu, czy naszego wytworzenia odpadów w tablicy od A do B, w naszym przypadku, w kolumnie drugiej dokładny zakres. I zobaczcie, że poda nam automatycznie tę zmienną, którą musimy w naszym katalonie wprowadzić, żeby on kliknął za nas już po wybraniu tego miesiąca, prawda, po wybraniu dnia, konkretnie tę wartość. Jak sobie to przeciągniemy, zobaczmy, czy to się zgadza. Na przykład w naszym przypadku dwudziesty czwarty maj T R pięć T D. dwudziesty czwarty maj. Zobaczmy. T R pięć T D. Zgadza się. Jak to wygląda na przykład w przypadku szesnastego maja T R trzy T D siedem. szesnastego maja T R trzy T D siedem. Zgadza się. Słuchajcie, i tak sobie ten kalendarz możecie zbudować na cały rok, powoli do przodu. I on Wam się przyda, uwierzcie mi, jeżeli będziecie korzystać z Katalona, to przyda Wam się w wielu zakładkach do automatyzacji pracy. Natomiast jak to zautomatyzować, zachęcam do mojego filmu, który e, pokazuje, w jaki sposób automatycznie tworzyć wiele planowanych kart K P O na podstawie danych zawartych właśnie w Excelu, na podstawie wcześniej przygotowanego harmonogramu. Jeśli macie jakieś pytania do tego, dajcie znać, postaram się Wam pomóc. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.